Cześć, witajcie w nowym vlogu, w którym pokażę Wam mój nowy zakup w Louis Vuitton. Chyba inaczej nawet się wymawia tę nazwę, ale to nieistotne. Wszyscy wiemy, o jaki sklep chodzi. Powiem Wam szczerze, że na wakacjach kupuje się milej ładne suwenirki, na wakacjach kupuję chętniej. Dlaczego? Akurat tutaj w Puerto Banus w Marbelli obsługa w sklepie Louis Vuitton jest przemiła, sympatyczna, serdeczna. Dowód będzie potem, po, powiem Wam, co mi się przy, przytrafiło. Natomiast w Polsce w różnych sklepach ekskluzywnych, mówię tak uogólniam, ja nie zawsze czuję się komfortowo. Mam wrażenie, że czasami tak trochę się czuję obco, czasami czuję się oceniana przez niektórych sprzedawców. Mówię tak ogólnie, zdarzyły mi się takie momenty i to nie było sympatyczne i szczerze mówiąc wolę kupować tutaj, bo tutaj jakoś tak wszyscy w Hiszpanii serdeczni. Zresztą na wakacjach, jak wspominałam, kupuje się bardzo miło. Był jeden główny zakup, jeden spontaniczny, ale słuchajcie, najmilsze było to, że obsługiwała mnie przemiła i sympatyczna Aurora, jeżeli dobrze pamiętam, która jak już zapakowała wszystko, wszystkie moje prezenty, moje produkty, to wręczyła mi tutaj taki małą, małą torebeczkę, w której są próbki perfum po prostu. I słuchajcie, taki liścik podpisała Magdalena i to jest naprawdę przesympatyczne, no taki mały gest. No wiecie, no sklepy ekskluzywne, no to starają się jak najlepiej, tak? Podejść do klienta. I tutaj napisała thank you for choose us, best wishes Aurora i ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I to jest taki mały liścik, który naprawdę sprawił mi radość. I to jest taki mały, sympatyczny gest. Zresztą perfumy bardzo piękne, ale dzisiaj nie o perfumach wyjątkowo. Więc cały zakup był przesympatyczny, w miłej atmosferze. Pani zapytała, czy chce się czegoś napić. Nawet tam coś nakręciłam nielegalnie, jak widzieliście w poprzednim vlogu. No ale słuchajcie, nie ma co przedłużać. Zacznijmy od tego pierwszego małego pakunku. To bardzo chciałam mieć. Tutaj widzicie dołączone wszystkie rachunki. To bardzo chciałam mieć, co jest w środku i trochę namówiła mnie Karola tutaj obecna, bo ona też by chciała coś takiego.
Tak, tak.
Trochę namówiła mnie pani, że jest ostatnia sztuka w moim rozmiarze. To też taki chyba chwyt yy, marketingowy. Zadziałało w każdym razie i do głównego, yy, do głównej torebki jeszcze dokupiłam coś, coś, co bardzo chciałam mieć. I kto mnie ogląda, to nie będzie jakieś tam wielkie zaskoczenie, bo, bo mówiłam o tym wielokrotnie, że chciałabym mieć. No i skusiłam się właśnie na markę Louis Vuitton. Teraz taki piękny unboxing, słuchajcie, otwieramy i patrzymy, bardzo ładnie zapakowane w woreczek. I co jest w środku? No oczywiście w środku jest pasek.
Pasek, który mm, strasznie chciałam mieć i uwaga, nie chodzi mi o tę stronę z logotypami Louis Vuitton, a chodzi mi o tę karmelową stronę, bo to jest taki karmel idealny, kolor, który, który no, pasuje do tych moich ubrań, stylizacji, mojej karnacji. Mam taki zwykły pasek za siedemnaście złotych i on już się oczywiście, już tam ledwo, ledwo. Dlatego słuchajcie, wolałam mieć jeden porządny, z delikatnym tutaj logotypem, logo, logo, bo ja zawsze mylę logo, logotyp, nieważne, ale wygląda, słuchajcie, bardzo fajnie właśnie do spodenek i jest dwustronny. Karla się zgłasza?
Ja właśnie chciałam powiedzieć, że świetne w tym pasku jest to, że jest właśnie dwustronny, bo tak naprawdę masz jeden pasek, ale jakbyś miała dwa.
Tak. Tak. Tak jakbym miała dwa, dokładnie. Z jednej i z drugiej strony wygląda pięknie. Bardziej przemawia właśnie do mnie ta e, strona karmelowa, bo właśnie o taki rozmiar, o, o taką e, małą wielkość e, klamry. Ta klamra nie jest jakaś wielka, nie mocno bije po oczach. Ten Hermes był taki bardziej bijący, mam wrażenie. Więc słuchajcie, taki pasek mam, dwustronny. Może z tej też będę nosić, zobaczymy, ale głównie kupiłam, bo chciałam mieć jeden porządny pasek, bo zawsze pytacie, a tam ja mam jakiś taki byle jaki, on tam się rozpruwa, jeden, drugi, mówię, jeden porządny e, mam, bardzo mi się podoba, e, karmelowy jest. Słuchajcie, no i przechodzimy do tej torebki. Zanim, <laughs> czekajcie, bo to takie nie jest takie proste, tak torebkę ładnie, elegancko wyjąć. Dobra. Zanim otworzę, powiem jeszcze o jednej rzeczy, która mi się przytrafiła. Płacąc za zakupy, daję kartę pani Aurorze przemiłej, sympatycznej. No a pani mówi, odmowa. Odmowa. Coś jest nie tak. No to mówię, trzeba włożyć, no bo tam może rzeczywiście PayPal nie działa, te przykładanie. Wkładam kartę w czytnik. Odmowa. No i zaczynam się czuć niekomfortowo, ale ta pani Aurora z anielskim spokojem mówi, wie pani, może ma pani jakiś y, limit na koncie do wykorzystania. Proszę to sprawdzić. No oczywiście, oczywiście, że mam limit. Więc szybko weszłam tam w ustawienia, w bankowość, zmieniłam ten limit na dwa razy wyższy, no i oczywiście ta płatność od razu przeszła. Yy, powiem Wam, że takie mam wrażenie, że w Polsce poczułabym się bardzo niekomfortowo. Yy, a ta pani była tak miła i sympatyczna, zresztą Karola była świadkiem, yy, że ona spokojnie mówi, to wielu klientom się z, zdarza, po prostu proszę sprawdzić, jaki ma pani limit w koncie, na koncie.
Tak.
No i oczywiście w tym momencie, ja tam chciałam oczywiście wejść w, ten, w tę moją bankowość i w tym momencie oczywiście mój telefon się rozładował, bo mój syn musiał koniecznie jakiś filmik tam obejrzeć wcześniej, a ja miałam rozładowany i słuchajcie, i ta pani jeszcze mi dała swoją ładowarkę, tak? Czy to nie jest miłe? No to jest miłe.
To było, to było tak miłe i tak urocze, że ona jeszcze podeszła i zapytała się, jak tam czekałaś, czy nie chcesz wody, wina, szampana.
Tak, tak, szampana, tak. Słuchajcie, oczywiście możemy powiedzieć, że to są jakieś tam chwyty i reklamowe i tak dalej, ale Tej pani, ta pani była uprzejma. Oczywiście jej też zależy na sprzedaży i tak dalej, ale to wszystko się odbyło w tak miłych, sympatycznych okolicznościach, że ja nie poczułam zażenowania, prawda? A ta pani no, od początku do końca zachowywała się profesjonalnie i z uśmiechem na ustach, a to nie zawsze właśnie w tych polskich sklepach mi się zdarzało, dlatego między innymi chętnie kupuję za granicą. Nie wiem, może mamy, może trafiałam na niewłaściwych sprzedawców, dajcie znać, jak to u Was jest z zakupami luksusowymi w Polsce, bo jestem ciekawa. Więc taka była sytuacja i później tam przeszła ta karta i nie było problemu. W każdym razie miło się ta pani zachowała. I teraz następuje ten bardzo miły moment. Otwieramy ten wielki karton, taki ładny ten karton, tak ładnie to wszystko wygląda. I pani oczywiście też um, powiedziała, żebym, jeśli nie będę używała jej w danym sezonie, no to żebym chowała w ten um, woreczek przeciwkurzowy. Tutaj nawet jakaś naklejka jest na woreczku, niemożliwe. I ta da da da, ta da da. Nie będzie wielkiego zaskoczenia, czy będzie? Nie, no klasyk, słuchajcie.
Myślę, że będzie, yy, że będzie, bo to jest jednak klasyk, ale taki nie do końca.
Trochę inny. Dobra, już pokazujemy ta da da da, ta da da da. Eee, tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Słuchajcie, takiego modelu to jeszcze chyba nie widziałyście, dziewczyny. Która widziała, to napisać. Eee, co to jest? To jest coś podobnego do modelu Neverfull, który ja mam. E, ale w tym kolorze Damier Azur, ale e, trochę inna, bo zobaczcie, ta torebka ma zalety. Kiedy ja ją zobaczyłam, mówię, o ładna. I tak jakoś tak przemknęłam, bo miałam kupić zupełnie inną. Zaraz Wam wkleję zdjęcie. Polowałam na takim, na jedno, jedną rączkę, ale Karola powiedziała, że ta jest super. I kiedy ją zobaczyłam, no fajna, fajna, ale chyba nie. I Karola mówi, oj, weź, zobacz do ręki i przymierz. No i ja ją przymierzyłam, po prostu leżała jak ulał. Ta mm, torba w porównaniu z, z zwykłym Neverfullem ma następujące zalety. Przede wszystkim pleciony tutaj, pleciona rączka. I to jest coś innego niż zwykła rączka, bo ta rączka nadaje takiej wakacyjności tej torebce, a tę torebkę będę nosić tylko w wakacje, tak? Umówmy się tam ciepłą wiosną i latem, bo y, ten kolor akurat, akurat nosiłam zawsze tylko właśnie latem. Y, taki mały drobiazg, ale ta torebka jest fajna, bo tutaj ma magnesik, tak? I nam się pięknie y, zapina. Ciach. Więc to jest absolutnie plus. I drugi plus jest taki, że tę torebkę można rzeczywiście realnie zmniejszyć i będzie jakby inna torebka. Zupełnie inaczej wygląda. I prezentuje się następująco. Widzicie? Jest zupełnie inna i spokojnie można tu sobie otworzyć i tam te wszystkie torebki, te wszystkie rzeczy schować. Tak się prezentuje w wersji mini. Karola?
Torebka dwa w jednym, pasek dwa w jednym, tylko ze mną musisz na te zakupy chodzić.
Tak, to prawda, bo tak naprawdę to Karola i jeszcze nasza znajoma mówią, pasują do ciebie te rzeczy idealne, idealnie bierz. Um, I właśnie to jest taka zaleta, ta, że, że się tak fajnie zmniejsza i mm, można ją, widzicie, ciach, ciach, od razu szybko rozpiąć i jest większa. No i właśnie ten magnesik to nic tam nie powypada. No i słuchajcie, jest różowa w środku i pani mnie na jedną rzecz zwróciła mi uwagę, że jak dezynfekuję ręce, słuchajcie, płynem dezynfekującym, to żebym od razu nie dotykała tutaj środka, bo to jest jednak delikatne. Umówmy się, kto mnie zna, ten wie, ja to... Karola mnie zna. Wiadomo, że ta torebka tam za trzy miesiące już będzie brudna w środku i będę próbowała ją jakoś doczyścić. Może sobie jakiś tutaj organizer kupię, zobaczę, no ale to jestem cała ja. Ja, słuchajcie, wyznaję taką zasadę, że torebki, z torebek należy korzystać, używać do woli. Ja nie, nie kolekcjonuję torebek, nie sprzedaję ich dalej, jestem im wierna. Noszę, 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 aż do zużycia. Moja poprzednia Neverfull ma teraz prawie osiem lat, no i już wygląda na zużytą. I ja ją tam pewnie będę też jeszcze gdzieś nosić. To nie jest tak, że ją sprzedam, bo mam do niej sentyment, bo ją dostałam na urodzenie Marcela od, od męża i od teściowej, taki wspólny prezent. Ale słuchajcie, no, no, no ta, o tą postaram się dbać. A jak to będzie, to nie wiem. No po prostu ja to, torebki używam, rzucam, noszę w nich ziemniaki też, bo, jest, bo też gotuję i, i, i chodzę do warzywniaka, jak każda z Was. Ale no postaram się o tą zadbać. Także dajcie znać, czy Wam się podoba taka wakacyjna forma. Mi się podoba, bo jest inna od tych Neverfulli, tych zwykłych, klasycznych, które wszyscy mają, wszystkie dziewczyny. A tutaj coś jednak ją wyróżnia. Karola?
No, ja ci mówiłam, że dla mnie ona jest dużo lepsza niż ten pierwszy model, który miałaś konkretnie kupić.
Kupić, tak, że jej się Karolinie bardziej podoba. No i tak, słuchajcie, no pasuje do mnie, rozmiarowo, gabarytowo, ona jest lekka, więc fajna sprawda. Sprawdzałyśmy na stronie, nie było dostępnej jej, prawda?
Niestety już nie jest dostępna, tak.
Już nie było jej dostępnej, nam się udało, to był ostatni egzemplarz, po prostu, krótko mówiąc, czekał na mnie. Dajcie znać, bo jestem ciekawa, czy się podoba taka torebka łapką w górę, albo dajcie znać w komentarzu, jak to jest z tymi zakupami ekskluzywnymi w Polsce. Czy są takie miejsca, gdzie lubicie chodzić, dobrze się czujecie, fajnie Was sprzedawcy traktują, czy też jakieś mieliście takie nieprzyjemności. Ciekawi mnie to bardzo, czy tylko to jest moje odczucie. Pięknie dziękujemy, całujemy, subskrybujemy, kochamy i chcecie więcej torebek? To tam klikajcie, oglądajcie te reklamy, nabijajmy reklamy, <laughs> będzie więcej torebek. <laughs> Jeśli chcecie, to łapki w górę, całuję i kocham. Pa!
Pa!
<laughs>